Dzień dobry Państwu. Zakończyło się posiedzenie Rady Ministrów. Czas na konferencję prasową. Bardzo serdecznie witam prezes Rady Ministrów, panią Beatę Szydło. Witam również ministra sprawiedliwości, pana Zbigniewa Ziobro, a także pełnomocnika rządu do spraw Centralnego Portu Komunikacyjnego, pana Mikołaja Wilda. Jako pierwsza głos zabierze pani premier. Bardzo proszę.
Dzień dobry Państwu. Rzeczywiście dzisiaj na posiedzeniu Rady Ministrów zapadło kilka ważnych decyzji. O dwóch chcielibyśmy Państwu powiedzieć. Stąd jestem dzisiaj w towarzystwie pana ministra Ziobro i pana ministra Wilda. W przyszłym tygodniu będziemy przyjmować ustawę budżetową, a więc z panem ministrem, premierem Morawieckim będzie okazja do powiedzenia nie tylko o założeniach budżetowych, ale również o ważnych decyzjach finansowych. Dzisiaj też była podjęta ustawa o tak zwanym split payment, czyli ustawa, na którą bardzo długo już była dobrze przygotowana, czekaliśmy. To pozwoli na walkę z wyłudzeniami V A T. Jest to kolejna ustawa, która ma za zadanie uszczelnienie systemu podatkowego i spowodowanie, że budżet państwa będzie, do budżetu państwa będą należne podatki wpływały. Walczymy z szarą strefą, z nieuczciwością, z tym wszystkim, co było przez naszych poprzedników tolerowane. Ale dzisiaj chcieliśmy Państwu powiedzieć o dwóch ważnych decyzjach, które zostały przyjęte przez Radę Ministrów. Pierwsza to jest ustawa o obronie koniecznej, o, o szczegółach zaraz będzie mówił pan minister Ziobro. My konsekwentnie, nasz rząd realizuje politykę wspierania tych wszystkich, którzy są uczciwi, którzy mają poczucie tego, że państwo powinno stać po ich stronie. Realizujemy ten program, który ma na celu przede wszystkim wyjście naprzeciw tym, którzy potrzebują pomocy ze strony państwa. I to jest jedna z takich ustaw. Kolejna sprawa, o czym będzie mówił pan minister Wild, dotyczy budowy Centralnego Portu Komunikacyjnego. Rada Ministrów przyjęła informację, koncepcję, która została przez pana pełnomocnika przedstawiona. W przyszłym tygodniu pan minister został zobowiązany do przedstawienia uchwały, w której zostanie wskazana lokalizacja, kalendarium i harmonogram realizacji tej największej planowanej przez nas inwestycji. A więc mogę powiedzieć, że dzisiaj na rządzie zostały podjęte dwie bardzo ważne decyzje, które mają dla naszego rządu, ale przede wszystkim dla Polaków, no, znaczące, znaczące, mają bardzo duże znaczenie.
Bardzo dziękuję pani premier. A teraz głos zabierze minister sprawiedliwości, pan Zbigniew Ziobro.
Dzień dobry Państwu. Od, można powiedzieć, od zawsze, już od starożytności trwa dyskusja na temat obrony koniecznej jej granic.
Słyszymy od, można powiedzieć, zawsze tego rodzaju piękne słowa, że bezprawie nie może triumfować nad prawem, że przyrodzonym prawem człowieka jest odparcie siły siłą. Te i wiele innych koncepcji, które leżały u podstaw obrony koniecznej, które przekładały się też na całkiem dobre, jak mi się wydaje, rozwiązania regulujące zakres obrony koniecznej w naszym kodeksie karnym, niestety nie przekładają się do końca na rozumienie w praktyce orzeczniczej sądów i działań prokuratury tej idei, która legła u podstaw obrony koniecznej, idei przyrodzonych praw człowieka do tego, żeby bronić się przed bezprawnym zamachem na jego zdrowie, życie lub inne chronione prawem dobra. Dlatego pomnę na słowa pani premier i nasz program Dobrej Zmiany. Konsekwentnie mówiliśmy, że będziemy stawiać po stronie, ten rząd będzie stać po stronie uczciwych obywateli, po stronie pokrzywdzonych, napadniętych, a nie po stronie napastnika, przestępcy, bandyty. I dajemy temu wyraz z jednej strony przygotowując zmiany w zakresie funkcjonowania polskiej prokuratury, policji, też i zmiany ustrojowe, jeżeli chodzi o sądy, ale również wyrazem tego i nasz, dowodem naszej konsekwencji jest kolejny krok w kierunku rozszerzenia w wymiarze praktycznym rozumienia obrony koniecznej i dania kolejnego sygnału tym samym z jednej strony obywatelom, że państwo będzie w przypadku napaści na nich stać po ich stronie, z drugiej strony napastnikom, że muszą się liczyć z poważnymi konsekwencjami, łącznie z utratą życia, gdy dopuszczają się przestępczego zamachu, a po trzecie też sygnału organom ścigania, aby do tych spraw podchodziły z należytą wrażliwością, zgodną z tym kierunkiem, jaki dzisiaj rząd w Radzie Ministrów przyjął i ufam też przyjmie polski parlament. Mianowicie idąc niejako po myśli rozwiązań obecnych w doktrynie prawnej anglosaskiej, która bardzo mocny akcent kładzie na obronę własnego domostwa, obronę domu, zgodnie z zasadą, że mój dom jest moją twierdzą, proponujemy rozszerzenia rozumienia obrony koniecznej w tym wymiarze praktycznym. Ja nie chcę wchodzić tutaj w doktrynalne dyskusje, kiedy obrona konieczna wyłącza bezprawność, kiedy wyłącza winę, bo to nie jest tu ważne. Ważne jest to, aby osoba broniąca się wiedziała, że jeżeli nawet użyje sposobu obrony, czy dopuści obrony w czasie, który może zostać uznany za przekroczenie tejże obrony, to nie poniesie negatywnych konsekwencji prawnych, nie będzie ciągana po sądach, nie trafi do aresztu, nie zostanie skazana i nie trafi do więzienia. Dlatego, że broniła swojego domu, swoich domowników, że broniła swojego ogrodzonego terenu czy lokalu, który zajmuje. I dlatego też przepis, o którym tutaj mówimy, brzmi, pozwólcie Państwo, że go przeczytam, że nie podlega karze ten, kto przekracza granicę obrony koniecznej w rozumieniu dzisiejszej doktryny, i orzecznictwa odpierają zamach polegający na wdarciu się do mieszkania, lokalu, domu lub przylegających do nich, przylegającego do nich ogrodzonego terenu, albo odpiera zamach poprzedzony wdarciem się do tych miejsc, chyba że przekroczenie obrony koniecznej było rażące. Chodzi mianowicie o takie sytuacje, które zdarzają się w relacjach polskich mediów, jak na przykład możemy sobie wyobrazić taki oto kazus, że złodziej wdziera się nocą do cudzego domu po to, aby ukraść, a osoba broniąca się, będąc w tym domu, nie znając przecież do końca jego motywów, sięga po nóż i rani go poważnie nożem. Biorąc pod uwagę aktualną praktykę orzeczniczą, ale też poglądy części doktryny prawa karnego, na przykład szkołę krakowską z panem profesorem Zollem, można byłoby obawiać się, że taka skutecznie broniąca się osoba zostanie skazana, że dopuściła się ekscesu intensywnego, że zostanie uznana za sprawcę przestępstwa. My chcemy, aby takie sytuacje i im podobne ponad wszelką wątpliwość gwarantowały bezkarność broniącemu się, bo osoba napadnięta z natury rzeczy, zwłaszcza w domu, tam gdzie powinna czuć się bezpieczna, tam gdzie powinna mieć przekonanie, że nic jej nie grozi, tam gdzie też czuje się odpowiedzialna często za domowników, za własne dzieci, żonę, matkę, rodziców, z którymi nierzadko zamieszkuje, musi mieć pewność, że broniąc się skutecznie, jeśli nawet poniesie poważne konsekwencje napastnik, to ona, czyli ten broniący się, nie będzie, nie będzie z tego powodu szykanowany przez państwo, że państwo będzie po jego stronie i właśnie ta zmiana temu służy. To jest proste nawiązanie do koncepcji anglosaskich w prawie, ale jest ono konieczne naszym zdaniem z uwagi na niewłaściwą praktykę, jaka ma miejsce w polskich sądach i prokuraturach nierzadko. Dzisiaj staram się kontrolować prokuraturę i reaguję wtedy, kiedy dowiaduję się o podobnych przypadkach, kiedy prokurator nadgorliwie chce stawiać zarzuty i słać do sądu akt oskarżenia w przypadku obrony koniecznej, ale prokuratorzy i rządy się zmieniają, a my chcemy mieć takie prawo, które daje poczucie bezpieczeństwa obywatelom, każdemu broniącemu się w podobnej sytuacji, zwłaszcza wtedy, kiedy broni własnego domu, własnego domostwa, miru domowego i bezpieczeństwa. Musi mieć przekonanie, nawet jak przekroczy granicę obrony koniecznej, że państwo stanie po jego stronie. Oczywiście nie oznacza to akceptacji każdego przekroczenia granicy obrony koniecznej, bo ten, można powiedzieć, studencki, każdy prawnik się uczy przykład, że ktoś, dziecko w, w, włamuje się do ogrodu, by ukraść jabłko i z tego powodu ktoś szczela z, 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 ze sztucera myśliwskiego do, do takiego dziecka, no to jest jasne, że mamy tutaj do czynienia z sytuacją, której to nie dotyczy. To dotyczy przypadków oczywistych, ewidentnych, kiedy mamy do czynienia z przestępcą, kiedy on dopuszcza się czynu lub wszystkie okoliczności wskazują, że zamierza się dopuścić czynu bezprawnego i wtedy osoba broniąca się używa na przykład niebezpiecznych narzędzi i noża i konsekwencje tego są dramatyczne dla sprawcy. A my w ten sposób gwarantujemy, że nawet jeśli sąd lub prokurator wcześniej uzna, że była tutaj sytuacja przekroczenia granicy obrony koniecznej, to nie musi wykazywać, że ta osoba działa w szczególnych emocjach, pod wpływem wzburzenia, tylko musi z definicji sprawę umorzyć i nie może narażać na jakiekolwiek konsekwencje osoby skutecznie broniącej się.
Bardzo dziękuję, panie ministrze. A teraz głos zabierze pełnomocnik rządu do spraw Centralnego Portu Komunikacyjnego, pan Mikołaj Wild. Bardzo proszę.
Szanowni Państwo, tak jak powiedziała Pani Premier, zostałem zobowiązany przez Radę Ministrów do przedłożenia w przyszłym tygodniu projektu uchwały, na mocy której zostanie zatwierdzona koncepcja budowy Portu Solidarność, czyli Centralnego Portu Komunikacyjnego dla Rzeczpospolitej Polskiej. W tej koncepcji znajdą się również rekomendacje co do lokalizacji tej inwestycji. To rekomendujemy, aby inwestycja ta miała miejsce w miejscowości Stanisławów w gminie Baranów. Jesteśmy już w dialogu z jednostkami samorządu terytorialnego, ponieważ zależy nam na tym, aby ta inwestycja była wzorcowym przykładem pogodzenia interesu ogólnego, dlatego że interes budujemy Port Solidarność w interesie wszystkich Polaków i interesu jednostki, czyli interesu, interesów mieszkańców okolicznych miejscowości. W najbliższym czasie szczegóły koncepcji zostaną przedstawione na oddzielnej konferencji, na którą już teraz Państwa zapraszam.